Na premierę OnePlusa 7T Pro można powiedzieć, że trochę się wprosiliśmy. Do Londynu polecieliśmy na własną rękę. W dodatku wściekle rano, po bardzo krótkiej nocy i w strugach deszczu. Ale zostawmy szczegóły organizacyjne z boku i skupmy się na tym, co najważniejsze. Modelu OnePlus 7T Pro. I od razu muszę zacząć od tego, że nie do końca rozumiem w ogóle sens istnienia tego modelu. OnePlus 7T Pro względem OnePlusa 7 Pro, którego niedawno testował dla Was Denis, zasadniczo różni się tylko dodaniem literki T w nazwie. No dobra, powiedziałabym tak, gdybym była złośliwa, ale tak poważnie różnic jest nieco więcej, ale ograniczają się do dwóch ważnych rzeczy. Procesora, mamy tutaj Snapdragona 855 Plus, a nie zwykłego 855, oraz baterii 4085 mAh versus równe 4000. Co warto podkreślić, OnePlus 7T Pro jest pierwszym smartfonem z Androidem 10 out of the box, czyli wyciągając telefon z pudełka już ma Androida 10, czego nigdy wcześniej jeszcze nie spotkaliśmy. Ciekawostką niech będzie też fakt, że OnePlus 7 Pro, jak i OnePlus 7T Pro w Polsce kosztują dokładnie tyle samo, bo za oba modele w konfiguracji z 8 GB RAMu i 256 GB pamięci wewnętrznej UFS 3.0 zapłacimy 3299 zł. Tu wspomnę jeszcze, że te modele będą dostępne w sprzedaży za tydzień, czyli od 18 października. Co najważniejsze, w Polsce. Niezmienny pozostaje fakt, że flagowiec OnePlusa ma ekran o przekątnej 6,66 cala i rozdzielczości 3100 na 1440 pikseli z odświeżaniem o częstotliwości 90 Hz, co jest wciąż rzadko spotykane w smartfonach. No i ten ekran obsługuje HDR10+, co jest fajnym dodatkiem. Pozostając w temacie ekranu, warto też wspomnieć o powiadomieniach, które wyświetlane będą w formie podświetlenia się bocznych zakrzywionych krawędzi wyświetlacza, czyli coś podobnego jak ma Samsung. A i skaner odcisków palców znajduje się właśnie w ekranie, ale do tego też już powoli producenci flagowców zaczynają nas przyzwyczajać. W OnePlusie 7T Pro znajdziemy potrójny aparat z trzykrotnym zoomem optycznym i ultra szerokim kątem. Co ważne, nagrywanie wideo jest możliwe zarówno głównym aparatem, jak i ultra szerokokątnym, ale z tego, co zdążyłam zauważyć, nie ma możliwości zmiany obiektywu w locie podczas nagrywania. Trzeba zatem przed rozpoczęciem nagrywania przemyśleć to, jak chcemy, by wyglądał efekt końcowy. Przednia kamerka z kolei jest wysuwana z obudowy, dzięki czemu nie znajdziemy w ekranie OnePlusa 7T Pro notcha, łezki czy innego rodzaju wcięcia. W OnePlusie 7T Pro zabrakło natomiast 3,5 mm jacka audio oraz slotu na karty pamięci microSD. Jest za to Dual SIM, ale to też nie jest żadna nowość. Nie ma za to ładowania indukcyjnego, czyli bezprzewodowego, ale to dla wielu też raczej będzie tylko ciekawostka, bo i tak z tego nikt nie korzysta. Znaczy przynajmniej tak mi wszyscy mawiają, że nikt z tego nie korzysta. Ja natomiast na swoim biurku jak najbardziej ładowarkę indukcyjną mam i bardzo często jej używam.
Taki tam rym. Muszę też powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo podoba mi się matowa obudowa OnePlusa 7T Pro, która w wersji niebieskiej prezentuje się fenomenalnie. Ale to byście musieli zobaczyć na żywo, dotknąć ten telefon, bo też jest troszeczkę inny ślizg palca po tej obudowie. No i to by było właściwie tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze <laughs> informacje i pierwsze wrażenia z OnePlusa 7T Pro, bo to jest smartfon, który już tak naprawdę bardzo mocno znamy, bo okazał się na tyle znajomym produktem, że trudno jest powiedzieć na jego temat cokolwiek rewolucyjnego, bo to bardzo nieznacznie odświeżony OnePlus 7 Pro, którego już testowaliśmy, więc jeśli jesteście zainteresowani tym produktem, zapoznajcie się z naszą recenzją OnePlusa 7 Pro i pomyślcie, że ten nowy OnePlus 7T Pro jest jeszcze nieco szybszy i bardziej wydajny oraz że nieco szybciej można go ładować, bo tak naprawdę cała reszta pozostała bez większych zmian. Wciąż jednak uważam, że to jest świetny telefon i pod względem parametrów technicznych i ceny, a właściwie ich stosunku, wydaje mi się, że warto rozważyć ten sprzęt. Na rynek trafi jeszcze też OnePlus 7T Pro McLaren Edition z bardziej agresywną obudową, 12 GB RAMu i 256 GB pamięci. No i ta wersja została wyceniona trochę drożej, wiadomo, na 3749 zł. Ale to wciąż niższa kwota niż Oppo w wersji Lamborghini czy Huawei w wersji Porsche Design. Jeśli czegoś zabrakło w niniejszym materiale, odsyłam Was do wpisu na tabletowo, gdzie Karol podsumował wszystkie najważniejsze informacje z wczorajszej premiery. Tyle ode mnie dzisiaj, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!